Slayer powraca, tak, mnie również ta informacja niesamowicie zaszokowała, natomiast jest to prawda. Organizatorzy festiwali Louder Than Life oraz Riot Fest niespodziewanie ogłosili Slayera jako jedną z głównych gwiazd, a sam zespół potwierdził w swoich mediach społecznościowych, że jest to prawda. Powracają na scenę. Subskrybujcie Pełną Kulturkę, jeśli chcecie być na bieżąco z wieściami ze świata metalowego grania, a ja przechodzę już do newsa i do sedna tego odcinka. Przyznać trzeba, że line-up festiwalu Louder Than Life prezentuje się potężnie i poza Slayerem headlinerami są Slipknot, Motley Crue oraz Korn, a do tego dochodzi masa innych wielkich zespołów. Natomiast okej, zagrają na dwóch festiwalach, ale w jakim składzie osobowym powrócą, skoro Kerry King chce pewnie w najbliższych miesiącach rozhulać swoją karierę solową. Natomiast powołując się na stronę Metal Injection, która jest raczej rzetelnym źródłem newsów ze świata metalu, możemy przeczytać, że skład Slayera będzie dokładnie taki sam jak ten, gdy zespół schodził ze sceny w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to znaczy Tom Araya na wokalu i basie, Kerry King na gitarze, również na gitarze Gary Holt, a na bębnach Paul Bostaph. Tom Araya mówi tak: nic nie może się równać z dziewięćdziesięcioma minutami, kiedy jesteśmy na scenie grając na żywo, dzieląc się tą intensywną energią z naszymi fanami i szczerze mówiąc tęskniliśmy za tym. Kerry King dodaje od siebie: czy tęskniłem za występami na żywo? Oczywiście. Slayer wiele znaczy dla naszych fanów, oni również dla nas wiele znaczą. Minie pięć lat, odkąd ich widzieliśmy. Oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, to ekscytacja, że Slayer powraca na scenę. Z drugiej jednak strony gdzieś tam kołacze myśl, że skoro zeszli ze sceny, no to po co na nią wracają, w dodatku po zaledwie pięciu latach. Umówmy się, że takie zabiegi często wyglądają po prostu na sięgnięcie po łatwą kasę. No bo za bycie headlinerem na tych dwóch wielkich festiwalach Slayer otrzyma na pewno masę pieniędzy. Być może właśnie z tegoż powodu powracają na te dwa występy, no bo te oferty okazały się na przykład na tyle lukratywne, że ciężko było odmówić. Możemy tutaj oczywiście gdybać, zastanawiać się, natomiast ja osobiście podejrzewam, że na tych dwóch występach się nie skończy. Pod względem wydawniczym obstawiam, że w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach czy w tym roku no nic się nie zadzieje. Zwyczajnie nie miałoby to sensu i przyćmiłoby cały projekt Kerry'ego Kinga. Natomiast kto wie, czy panowie po tych kilku latach odpoczynku nie zdali sobie po prostu sprawy, że życie bez Slayera jest dla nich po prostu mniej ciekawe, mniej fascynujące. Kerry King przecież niejednokrotnie w swoich wywiadach dawał do zrozumienia, że nie podobał mu się fakt, iż Slayer zszedł ze sceny, uważał, że pożegnali się oni zbyt szybko ze swoimi fanami, podczas gdy ich koledzy z innych zespołów będący w podobnym wieku nadal grają i sobie dobrze radzą. Zacytujmy sobie tutaj może wypowiedź Kerry'ego Kinga na łamach Metal Hammera. Kerry'ego Kinga, który nieco ponad rok temu został zapytany, co czuł, kiedy Slayer po raz ostatni zszedł ze sceny. Gniew, a co innego? To było przedwcześnie. Moi bohaterowie z dzieciństwa wciąż grają. Mogę grać i wciąż chcę grać, ale ta możliwość została mi zabrana. No, ale chyba pora zacząć nowy rozdział. Byliśmy u szczytu formy, a nie ma nic złego w odejściu, gdy jest się u szczytu. To dobry sposób, winszuję, ale czy tęsknię za graniem? Tak, absolutnie. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym powrocie Slayera, czy kibicujecie, czy się cieszycie, czy myślicie, że to jedynie szybki skok na kasę.
No bo informacji póki co mamy w tym temacie mało, natomiast coś tam jednak da się zdecydowanie wywnioskować. Jeśli ten szybki materiał Wam się podobał, możecie zostawić tutaj oczywiście łapkę w górę, no i subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z wieściami ze świata metalowego grania być zawsze na bieżąco.